William, do you have a moment?
Hast du Blazkowicz gesehen? Schon wieder mit dieser Unsinn. Mein Gott, was ist nur los mit diesen Leuten?
I want this. With you. Like this. Always.
Wolfenstein 3D, któż nie zna tego legendarnego tytułu, którego nazywano również po prostu Wolfem 3D. Wcielaliśmy się w kapitana Blazkowicza, który przemierzał labirynty i eksterminował napotkanych na swej drodze nazistów, bądź też jak kto woli, Niemców. Zbieraliśmy różnego rodzaju skarby, odkrywaliśmy sekrety, powiększaliśmy uzbrojenie i ostatecznie napotykaliśmy głównego bossa w postaci Adolfa Hitlera. Gra była prosta, ale cholernie grywalna i wciągała na długie godziny przed komputery. Cóż, wiadomo było, że sukces Wolfensteina zostanie kiedyś ponownie wykorzystany i tak też się stało. Mieliśmy tutaj Return to Castle Wolfenstein, który także został bardzo ciepło przyjęty przez graczy i krytyków. Natomiast w 2009 roku kolejna próba przypomnienia Wolfensteina, no już średnio się udała, dostaliśmy przeciętniaka, dla mnie to była po prostu słaba gra. No i tutaj teraz mamy Wolfenstein The New Order. Czy warto interesować się tym tytułem? Ponownie przyjdzie nam wcielić się w kapitana Williama B.J. Blazkowicza, którego głównym celem jest pokonanie po prostu niemieckich oddziałów i niedopuszczenie do inwazji nazistów na całą planetę, cały świat i tak dalej. Klimaty, jakie tutaj mamy, są totalnie futurystyczne, nijak mają się do rzeczywistości, tak więc nie szukajcie tutaj nawiązań do historycznych wydarzeń. Mamy tutaj mechaniczne psy, różnego innego rodzaju roboty, nazistów, którzy chodzą w skafandrach i wyglądają jak Lord Vader. Poza tym no, są, można śmiało powiedzieć, pół człowiekiem. A to wszystko za sprawą szalonego naukowca, który tutaj ostro dba o rozwój technologiczny niemieckiej armii. No oczywiście Blazkowicz ma temu zapobiec. Nie będę wam zbytnio spoilował co, jak wygląda, jeżeli chodzi o opowiedzianą historię, ponieważ no fajnie, mimo że historia opowiadana tutaj nie jest zbytnio rozbudowana, jest stosunkowo prosta, ale jest ciekawa, tak więc sami przekonajcie się co i jak. Natomiast pragnę tutaj zwrócić uwagę na bardzo fajne polskie akcenty. Mamy dużo polskich dialogów, bardzo fajnie to wygląda, jak ja grałem w wersji na Xbox One.
gdzie no nie było oczywiście dostępnej polskiej wersji językowej gry. No i tutaj w momencie, kiedy nasz bohater był uziemiony w swym ciele na kilkanaście lat, no po prostu mieliśmy typowe cutscenki, gdzie no bohaterzy gry rozmawiali po polsku. Nawet sam Blazkowicz później parę razy spróbuje swych sił w naszym ojczystym języku. No i jest to wykonane naprawdę z dbałością o detale, tak więc nie mamy się czego wstydzić. No, wygląda to po prostu fajnie. Co do samego gameplayu. Jeśli chodzi o gameplay, to przemycono tutaj trochę old schoolu pomieszanego z tym, co znamy w dzisiejszych shooterach. Old school objawia się tym, że do łask powracają apteczki, nie ma pełnej regeneracji zdrowia, jest ona tylko częściowa, więc jeżeli chcemy przeżyć, musimy liczyć się z tym, że apteczki są naszymi przyjaciółmi, tak samo jak wszędzie leżąca broń, tudzież po poległych naszych przeciwnikach należy zbierać pancerze i ich amunicję. Bardzo cieszy mnie fakt, że rozgrywka jest stosunkowo szybka. Oczywiście jak ktoś chce, może bawić się w Sama Fishera w wersji dla ubogich, gdzie jest nawet parę misji, gdzie takie skradanie jest wymagane, aczkolwiek nie ma problemu, jeżeli ktoś chce biegać na pałę i uprawiać styl na Rambo. Ja sam korzystam trochę z tego, trochę z tego i cieszy mnie fakt, że mamy tutaj pełne pole manewru, jak tylko chcemy, tutaj się bawimy. Nasz bohater oczywiście nosi kilka rodzajów pukawek przy sobie. Jest duży facet, więc daje sobie rady z trzymaniem na przykład dwóch shotgunów równocześnie, bądź też karabinów maszynowych. Tutaj nie ma tego problemu. Tak jak wspomniałem, rozgrywka jest szybka, daje dużo satysfakcji, dużo frajdy, lokacje są różnorodne. Cieszy mnie też to, że nie mamy do czynienia z tak zwanym korytarzem, gdzie tylko jedna droga jest właściwa. Oczywiście tutaj w pewien sposób korytarz jest nam narzucony, ale możemy do niego dojść na kilka sposobów, tak? Czyli możemy się troszkę poprzemieszczać. Oprócz tego do arsenału dołącza pewien gadżet, no tutaj często nazwany laserem przez bohaterów gry, który umożliwia oprócz strzelania zwykłego przeciwko naszym przeciwnikom wycinania dziur w ogrodzeniach, tudzież specjalnych takich ścianach, pudłach i tym podobne. Ogólnie gracz wie, gdzie może tego użyć. No jak sobie dziurę wytniesz, taką będziesz miał, <laughs> można tak dosłownie powiedzieć. Umożliwia to tworzenie takich małych zagadek logicznych, które pełnią pewną funkcję odskoczni od ciągłej eksterminacji przeciwników. Fajny gadżet, nie jest zbytnio nadużywany, więc całkiem w porządku. No i może parę słów, jeżeli chodzi o oprawę wizualną. Tutaj użyto silnika ID Tech w wersji 5, który także był wykorzystany w grze Rage. Spisuje się on tu nader dobrze, przynajmniej jeżeli chodzi o konsolę Xbox One. Wygląda gra naprawdę dobrze, nie ma żadnych spadków płynności, wszelkie detale są doskonale widoczne. Oprawa wizualna jak najbardziej na plus. Szczególnie spodobały mi się tutaj, tak jak wspomniałem, różnorodne lokacje, a także animacja jest w porządku. Udźwiękowienie także stoi na wysokim poziomie, oprócz tutaj wspomnianych wcześniej polskich smaczków, gdzie lektorzy naprawdę dali sobie radę. Mamy świetnie dobrany głos głównego bohatera, muzyka, efekty dźwiękowe, nie ma się do czego przyczepić. Co by tu jeszcze powiedzieć? Jeżeli chodzi o aspekty typowo techniczne, no oczywiście tutaj mamy parę baboli, jak przy wychodzeniu z wody animacja niekoniecznie, no inaczej, nasz bohater potrafi chwilę polewitować zamiast normalnie wyjść z wody, animacja tu się potrafi krzaczyć, tudzież przeciwnik przeleci troszkę przez teksturę, ale nic takiego, co by jakoś wkurzało bądź też wpływało na samą rozgrywkę. Żadnego trybu multiplayer tutaj nie uświadczymy i dla niektórych może to być wadą, aczkolwiek dla mnie problemem to żadnym nie jest, z tego powodu, że wolę dostać naprawdę dobry, solidny single player niż tryb wieloosobowy dodany na siłę i jeszcze, żeby to odbiło się czkawką na kampanii dla pojedynczego gracza. A właśnie, jeżeli chodzi o samą kampanię, to ukończenie jej zajmuje jakieś 10-12 godzin. No dla bardzo doświadczonych pewnie myślę, że w 8 się zmieszczą, w 8 godzinach się zmieszczą. Natomiast warto także dodać, że gra na początku mniej więcej rozgrywki trzeba podjąć pewną decyzję, gdzie no możemy po prostu śmiało dwukrotnie ukończyć dany tytuł, żeby zobaczyć, co by było gdyby. I to jest bardzo fajne. Zatem czy warto zainteresować się nowym Wolfem? Jak najbardziej tak. Dla mnie osobiście jest to największa niespodzianka tego roku, przynajmniej do czerwca 2014. Zobaczymy, co jeszcze będzie w drugiej połowie roku. Natomiast jestem bardzo mile zaskoczony, bardzo zadowolony z zakupu i na pewno do Wolfa jeszcze wrócę, bo jest to tytuł, który po prostu bawi, a to jest chyba najważniejsze. Dzięki za uwagę, mówił dla Was neoXs, do zobaczenia, do usłyszenia na grasz24.pl. Cześć!
Sometimes birthdays. Sometimes mayhem, suffering, and death. Sometimes you just need to feel something good.